Jesteśmy, kochani, w pałacu. W pałacu ja wam tutaj troszeczkę poczytam. Potocznie tak nazywany jest Wielki Pałac Królewski w Bangkoku. Pałac Królewski Buddy, na terenie którego znajduje się świątynia Szmaragdowego Buddy Wat Phra Kaew. Co to za miejsce? Najważniejszy kompleks pałacowo-świątynny Tajlandii. Dawna rezydencja królów Syjamu. A jak jest bardzo dużo różnych tutaj rzeczy. O, przeszkadzam tu w zdjęciach. Ale jest tego po prostu ogrom. W ogóle jest to ogromne. Na 4 osoby tutaj bilecik kosztuje, kochani, 55 euro. 2000 batów. I musicie mieć takie porteczki, faceci, za kolana. A jeśli chodzi tutaj o
Also ich bleibe jetzt einmal da.
żonę czy dzieci, to już wam pokazuję. Pokaż, jak musicie być ubrani. Lenka, pokaż. O, tak musimy być ubrani. Jest ekipa. Tak. <laughs> Idziemy. Akurat kręciliśmy sobie tutaj foteczkę, kochani. I tuż koło nas na szczęście nam próbował nasać tak na głowę. <laughs> Także to w ogóle ciekawa historia. Ciekawe, co to znaczy w świętym miejscu. To miejsce trochę w ogóle mi przypomina taki nasz polski Licheń. Bazylika w Licheniu. No takie po prostu... A z bogactwem świeci wszystko. Tu wchodzimy teraz do świątyni. I tutaj obowiązuje, kochani, na bosaczka kulturka. Naprawdę pachnie tu złotem. Taki, mam wrażenie, że jest bardzo dostosowany każdy szczegół. Kochani, każdy szczegół. Ojej. No, obłędnie. A zakaz. To jest rachunek. Tak to wygląda, wam to na szybko pokażę, bo jest zakaz.